No hej, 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 witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj zaczynam trochę nietypowo, ponieważ chcę was ostrzec po prostu przed ludźmi, którzy się pode mnie podszywają. Dostałem wiadomość od jednego z użytkowników Discorda, który jest na moim serwerze Discord, że um, po prostu podszywają się pode mnie ludzie, to jest jeden z nich. I słuchajcie, nie wiem, jakby ci ludzie próbowali od was coś wyłudzić, to się nie dajcie. Mój nick to Patyk Cienias, jak widzicie, wszystko z małej, bez spacji, Patyk, nie Patryk, Patyk Cienias. W małpie też mam Patyk Cienias. Ja nigdy nic od was bym nie chciał. Oczywiście nie mówię, że tamta osoba wyłudzała pieniądze lub coś takiego, ale was chcę po prostu przestrzec przed takimi ludźmi. No, niektórzy jak chcą, niech się pode mnie podszywają, ale mój nick to jest Patyk Cienias, nie żadne Patyk Cienias jeden, dwa, trzy. To jest mój nick, ja go nie zmieniam. Na wieki wieków go nie zmieniam. Co do serii Od Zera do Milionera, no nie musicie znać tam mojego niku, bo i tak z wami jakby nie gram w tej serii, żeby było to uczciwe. Więc pamiętajcie, nie dawajcie się takim ludziom, nie wierzcie im, że to jestem serio ja. O, jak widzicie, jest bardzo dużo polskich człowieków. Nie mówię, że wszyscy to są jacyś moi widzowie, którzy potworzyli altkonta, bo też ktoś ma, miał prawo sobie wymyślić nazwę Polski Człowiek. No ale tutaj jest ten Polski Człowiek. Tu jest Patyk Cienias fan, spoko. No tylko chcę was przestrzec po prostu przed takimi ludźmi, żebyście się nie dawali, że o, to jest serio yy, Polski Człowiek. Nie, to nie jestem ja. No cóż, a dzisiaj odcinek z serii Od Zera do Milionera, więc zapraszam was już do oglądania. I tym razem nie będziemy grali, tak mi się wydaje, na żadnym serwerze R P. Zobaczmy sobie w ogóle, jakie są, jakie są online. No, widzę, że bardzo dużo jakichś tam zagranicznych, włoskich, francuskich. No spoko, ale dzisiaj możemy sobie zrobić, myślę, taki wyjątek, bo chciałbym dzisiaj zarobić dużo kasy. czterysta piętnaście tysięcy mam. No i myślę, że dobrą pracą na zarobienie bardzo dużej ilości pieniędzy jest medyk. Więc no, chcę wam przypomnieć, nie dajcie się takim ludziom, nie wiem, nie wierzcie im, że to jestem ja. Ja mam tylko i wyłącznie taki nick. Ale już wracając, no serio, znowu muszę zmieniać serwer. Przypominam wam, że też możecie mi wymyślać jakieś zadania, challenge, co mam zrobić, w jakiej pracy i czy trafiłem na dobry serwer. Nie, no to też nie jest dobre. Błagam, w końcu dobry serwer. O, dobrze, dobrze, dobrze. dziesięć policjantów, zero medyków czy strażaków. To jest świetny serwer wręcz. Więc w takim razie jedziemy sobie szybciutko na medyka. No mam tego Mercedesa, kurde. Chciałbym sobie kupić w sumie nowe auto. Teraz na przecenie jest chyba Bentley, ale to i tak mam na niego za mało kasy. Więc Chyba jak na razie się wstrzymam. Sprawdzę sobie tylko, czy mam na fulla grafikę. Dobra, git. Lecimy sobie przez rondo. Oj, sorry, Volkswagen. Emergency Doctor oczywiście, bo nas stać. Więc czekamy na jakieś zlecenia. dwunastu już jest policjantów. Um, to jest bardzo dobry wynik i że nie ma żadnego innego medyka ani strażaka. No to ja jestem zadowolony. Żeby nie stracić C P, no to będę jechać po prostu ze światłami włączonymi. I co? No i myślę, że możemy spróbować jakąś taktykę na Blood Transfusion. Jak widzicie, mamy tu już całkiem dużo osób, nawet tam ktoś na voice czacie gada. Coś tam po francusku gada. No spoko. Jakoś mnie to nie interesuje. Stój typie, stój, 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 stój. Dobra. I dostaliśmy expo z niego. Tak mi się wydaje. Stój typie, stój, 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 świetnie, stój, stój, stój. A słuchajcie, to jest dziwne, bo przecież przed dołączeniem do pracy masz wcześniejsze zlecenia. A tu zleceń to ja nie mam żadnych. Czyżby się nic nie działo wcześniej? Może kryminali po, kryminale po prostu wychodziły, bo widziały, że nie ma medyków. Chociaż tak to i tak bym dostawał zgłoszenie, że jakby, e, że ktoś leży. No niby to jest dobry serwer, bez dużo policji, no ale też musi być dużo kryminali. O, jeden policjant wyszedł, jest już niestety dwunastu tylko. Oho, jest, widzę, e, pożar wybuchł, ale, ale ja niestety nic z tym pożarem nie mogę zrobić, oprócz zabezpieczenia terenu, więc, <clears throat> więc z nudów pojadę zabezpieczyć ten teren. Kurde, to jest taki pożar, no to żałuję, że nie poszedłem na strażaka. Ale wszystko się może zdarzyć i chyba właśnie to zrobię, chyba właśnie pójdę na strażaka, wiecie? No bo taką okazję zaprzepaścić, no to aż po prostu boli. Tu już zarobiliśmy dwa i pół tysiąca, tak o. No cóż, no ja muszę czekać dwie minuty, będę tutaj patrzył, czy nikt, yy, nikt nie bierze strażaka. Okej, a więc nikt się tutaj nie szwendał, przynajmniej tak mi się wydaje, tak jest. Więc możemy sobie lecieć na ten pożar. Jak ja się cieszę. Dobra, tu mamy jakiś za dziewięć i pół... E, o Jezus, to tu jest jakoś... E, to dziwnie z tymi samochodami, no ale dobra, czy ja mam tutaj wszystko odblokowane? Mam. W takim razie zostaniemy sobie też strażakiem. Chociaż kawałek drogi by się przydało zabezpieczyć, nie ukrywam. E, w takim razie bierzemy sobie to, no i zobaczmy, jak, jak to będzie się prezentować, bo to jest naprawdę masywny pożar. No, to jest chyba jeden z największych pożarów, jaki można dostać w grze. Aż sobie zrobimy tutaj screena, może pod jakąś miniatureczkę, nie wiem, nie wiem. Jestem ciekaw, ile expa z tego zarobimy. Zarobimy. Mieliśmy dwadzieścia i zobaczmy, ile będziemy mieli teraz. O ile nie przyjedzie żaden strażak, to wtedy będzie taka soczysta wypłata. Szkoda, że nie ma dwudziestu procent boosta, ale on się już dawno temu skończył, bo tak to to bym jeszcze więcej z tego zarobił.
I tak w sumie strażak się bardziej, kurde, opłaca niż medyk, no bo niby, kurde, ten medyk e, ma bardzo dużo rzeczy do roboty, no ale to jest czternastu policjantów, przynajmniej tak było przed chwilą, a nic się nie działo dosłownie od jakichś, od jakichś piętnastu minut. piętnaście minut temu, e, w sensie piętnaście minut byłem medykiem, około, i nic się nie działo. No i w międzyczasie zapraszam was na serwer Discord, bo cóż, no tam dostajecie informacje o odcinkach, możecie dawać pomysły na filmy, które może pojawią się w przyszłości. Zobaczymy. Ogólnie no możecie sobie wejść, obczaić. Zapraszam bardzo serdecznie. A ja już zarobiłem osiemdziesiąt expa, tak naprawdę to sześćdziesiąt, za dosłownie dziesięć, dziewięć pożarów. A mam jeszcze tego kawał. O Jezu. No dobra, no to co? Timelapsik. Nie ma co gadać. O nie, jest drugi strażak. O nie, jest dwóch nowych strażaków. Kurde, dopiero teraz się skapnąłem. O kurde, no to mamy problem. Mamy problem z tym moim expikiem. Trzeba wracać na medyka chyba. Chociaż aktualnie to nie ma żadnych zleceń jako medyk, ale dołączyli strażacy, serio, w takim momencie, gdy jest taki fajny pożar i bym samemu zarobił tyle kasy, to wy musieliście dołączyć i wszystko, wszystko zepsuć. No świetnie, świetnie. Dobra, teraz się trzeba skupić, żeby dobrze to pogasić, szybciutko, żeby wyciągnąć z tego no co najmniej trzysta expa, kurczę, no ale jest tyle strażaków, że nie wiem, jak to się skończy. Oby tu żaden do mnie nie przyszedł i od tej strony nie gasił. Ale myślę, że taki odcinek z serii od zera do milionera, gdzie sobie na prywatnym serwerze, gdzie jest, gdzie jest bardzo mało osób, e, gram jako strażak czy coś takiego, to może nie być głupi pomysł wcale. Nie ukrywam. Kurde, no nie wiem, czy trzysta expa będzie. Chyba nie będzie, kurde. Chyba się nie uda, no. Ale mam trochę szybsze auta od nich. Jakbyśmy na przykład byli w Fire Departmencie i by się palił Clothing Store, no to mam zdecydowaną przewagę, przynajmniej nad jednym z nich. Bo tak widziałem, że jeden z nich miał y, takiego vana, że tak to określę. No, chyba trzysta expa się nie uda. Szkoda, ale w sumie dobrze, bo tutaj jako medyk i strażak zar- zarabiasz expa na jedno konto. Więc teoretycznie za dużo mi to nie zmienia. Chociaż kurde, może, może tak na styk trzysta expa się uda. No bo tu już będę mieć dwieście osiemdziesiąt. No, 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 dawaj, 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 może coś się uda. No dobra, chyba się uda jednak. Dobra, to git. trzysta expa plus ile ja tam zarobiłem jako medyk? Prawie sto chyba. No to to jest już czterysta expa w, w nie wiem w ile minut. O, mamy równo trzysta, ale jeszcze sobie to zgasimy. W równo trzysta minut. Boże, jakie trzysta minut, co ja gadam.
Yy, o, panowie tutaj zapomnieliście dogasić. Panowie, dobra. Dzięki za expa darmowego, jakby nie musieliście. Ale dzięki, w dwadzieścia trzy minuty około zarobiłem już trzysta czternaście, no czterysta expa powiedzmy. Gdybym się nie bawił z zabezpieczeniem terenu, to bym kurde troszeczkę w sumie więcej zarobił. A więc uwaga, zarobiłem już dwanaście tysięcy, ej, za jeden pożar. W ogóle jedna osoba wyszła, świetnie. Za jeden pożar? Dobra, nie narzekam, to jest bardzo dobry, kurde, wynik. dwanaście tysięcy za taki pożar, za trzysta expa dwanaście tysięcy. Mam trochę szalony pomysł, aby na przykład na live'ie, no i co ty typie robisz? No i po co się tak we mnie wpierdzielasz? Ej, jest jakieś zlecenie dla medyka, wow, niesamowite, niesamowite, jedno zlecenie dla medyka i ten typo pojechał tam. Szkoda, że strażacy też nie mogą udzielać pierwszej pomocy, chociaż tak to praca medyka byłaby beznadziejna. I dwa nagle zlecenia dla medyków. Eee, no i nie wiem, co zrobić, kurczę, tak szczerze. Mam taki pomysł, aby na prywatnym serwerze na przykład zrobić z tego odcinek, albo na live'ie przez bite na przykład pięć godzin robić tylko zlecenia strażaka. Być strażakiem ciągle. Ja wiem, że na prywatnych serwerach te, te, mm, te chyba... No są po prostu mniejsze te pożary. Przynajmniej ja tak zauważyłem, jak no z trzy update'y temu, czyli w jakiejś wersji trzy osiem, czy tam nawet trzy sześć. W tych prywatnych serwerach sobie byłem jako strażak przez dwie godziny i zarobiłem chyba, nie wiem ile expa miałem z tego screenshota, ale już nie pamiętam, no ale nieważne. Możemy sobie zobaczyć, czy te osoby dalej są. O, na przykład tu, no widzicie, dwie osoby i wyszło od razu. Więc nawet jakbym się zmienił na, na medyka, to bym musiał czekać znowu na kolejne zlecenia. Zobaczcie, jakąś anomalię Emergency Hamburga. Puszczę wam to teraz. Yy... Ło, mamy pożar, dobra, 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 co się pali, co się pali. O kurde, farm shop, to źle pojechałem. R N G złe, myślałem, że jubiler się pali. Dobra, dobra, dobra. Nieważne R N G. Ważne jest to, że mam trochę szybszy samochód i powinienem to nadrobić. Proszę nie wpadnij w poślizg. Dobra, jedź. Jedź, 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 jedź. A, jedź. Ej, farm shop to też, to też nie jest mały pożar. Czy tam jest, tam, tak, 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 tam jest strażak, dobrze. Ojoj, o Jezu, serio? I akurat teraz zniknęło to. Nie, no dobra, to jest jakiś scam. Ktoś próbował okraść, okej, farm shopa. Przewrócimy tego, um, żeby typowi przeszkodzić. Dobra, i ja bym wszedł do środka. Dobra, może pójdziemy do środka. Ten typo się zajmie tutaj yy, z zewnątrz. Zostawimy mu zewnątrz, a ja wlecę do środka. Dobra, bo tutaj się dzieje, widzę o wiele więcej, tylko muszę pilnować paska zdrowia, żeby się to trochę inaczej nie skończyło. Dobra, jak na razie jest ok.
Trafił się fajny pożar, całkiem duży jak na farm shop. Chyba dopiero teraz ten typo przyjechał, ja już zdążyłem dwa pożary ugasić, więc całkiem dobry wynik. Gasimy dalej, gasimy dalej, tylko muszę pilnować zdrowia, bo raz mi się zdarzyło, kurczę, niestety, no niefortunnie zginąć. No i mamy czterysta pięćdziesiąt expa. Dobra, jestem zadowolony z dzisiejszego odcinka, szczerze. Chyba rekordowo to zarobiłem sz-, yy, sześćdziesiąt tysięcy. O dobra, dobra, ten pożar jest mój, gościu. Tamten ci jeszcze został i w dodatku jeszcze dostanę to. O tak, dobrze, dobrze, dobrze. Cieszy mnie to bardzo, bo tutaj ogólnie kto pierwszy dotknie pożaru i będzie go ciągle gasić, no to dostaje expa. Czy ktoś dołączył? Nikt nie dołączył na medyka ani nic. Dobra, zaparkujemy sobie tutaj ładnie. Nie wiem, czy nie zrobić takiej serii jak prawdziwe życie. Byłoby parę osób, jakoś tam odgrywanie tego R P na po prostu prywatnym serwerze, zrobić jakąś tam historię i tak to odgrywać. Co o tym sądzicie? Napiszcie mi w komentarzu, zrobię też o tym posta, będziecie mogli zagłosować w ankiecie. Co o tym sądzicie? Czy to jest dobry pomysł? Nie wiem, różni ludzie robią z różnych gier, okej, mamy pożar, tak o. O kurde, dobra, dobra, to też jest taki całkiem spoko pożar, więc y, wyjeżdżamy szybciutko. Ten typo niech żałuje, że wyszedł, ale ja tam się cieszę, że wyszedł, bo właśnie go ominęło zlecenia. W ogóle bardzo często te zlecenia. Ani prawie w ogóle nie czekałem i od razu kolejne zlecenie. Ja zdążyłem zaparkować samochód, sprawdzić, ile zarobiłem, wejść na górę i to tyle, i dostałem zlecenie. Więc git, jednak się nie opłaca iść na medyka, przynajmniej tutaj. Strażak, no można zrobić taki test, strażak versus medyk, ale to wszystko jest zależne od, od serwera. Ale wracając, serio, chciałbym wiedzieć, czy taka seria byłaby fajna. Różni youtuberzy robią z różnych gier, tam powiedzmy yy, z G T A, nie wiem, ktoś, nie, Kaluch, Kaluch robi z G T A. No to Kaluch na przykład robi z G T A prawdziwe życie. E, piszcie, co wy o tym sądzicie, czy, czy byście oglądali taką serię. Moglibyście też decydować, co tam się będzie działo. No trzeba byłoby wymyśleć historię, bardzo dużo ludzi, jakieś tam N P C-ty, żeby jeździło trochę ludzi tam po drogach i tak dalej. Ale wszystko jest do ogarnięcia, więc jeżeli chcecie właśnie być częścią w takich nagrywkach, możecie wejść na serwer Discord, tam jak potrzebuję ludzi, piszę na kanale pomoc w nagrywkach, no i organizuję takie, takie rzeczy czasami, no nie za często, ale, ale organizuję. Więc jeżeli byście chcieli coś takiego, no to myślę, że na sto procent y, ludzie z Discorda no byliby potrzebni, byliby potrzebni do pomocy. Szczerze powiedziawszy, to bardzo mały ten pożar kontenerów, on się zazwyczaj trafia większy chyba. No dobra, nie narzekam, bo jestem samemu. Tak to to bym zdobył jeszcze mniej, a tak to mamy już pięćset pięćdziesiąt siedem expa. Nie spodziewałem się, że tyle zarobię. Gdybym został tym medykiem, no to bym tyle nie zarobił, kurde. Może spróbujemy w tym odcinku zdobyć tysiąc expa.
Chociaż będzie to niemożliwe, bo jeszcze dałem sobie dwadzieścia minut na ten odcinek. Teraz też mam bardzo napięty grafik, wiadomo, szkoła, ósma klasa, no to, to jeszcze gorzej. Dobra, wróćmy sobie na bazę, poczekajmy na kolejne zlecenie, może znowu przyjdzie szybko. Oby, oby nikt nie dołączył. No co ty robisz, co za policjant, no? Nie, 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 ja tak tego nie daruję. Co za typo, no. Ja mu tak tego nie daruję. Dobrze, dobrze, typie. Dobrze, dobrze. Dobrze ci tak. Będę się z nim tak droczyć. O nie, kurde, jak, jak on się rozpędził z tej górki. Jak ty tym Volkswagenem tak zapierdzielasz? Co jest? Gościu ma jakieś cheaty, czy co? Czy ta audicja jest po prostu taka tragiczna? Chyba to drugie. Dobra, już mu dam może spokój, bo przydałoby się naprawić samochód. Przez takich geniuszy jak policjant pod prąd. Nie wiem, czy on miał nawet światła włączone. O, na przykład przez takich geniuszy jak ja. Ja jeszcze mam połowę paska zdrowia, to się do szpitala podjedzie w sumie, żeby nie tracić ciasteczek. Okej, w końcu coś innego niż pożar. O kurde, no jestem zdziwiony. E, no i to w sumie trochę niedobrze, bo dostanę mniej expa. Dobra, jesteśmy już na miejscu. E, zobaczmy, no standardowo jest pięć plam. Zabezpieczymy sobie jakkolwiek ten teren. I zobaczmy, chyba piętnaście za jedno się dostaje. Tak, dobra, to w sumie może trochę więcej. Nie, w sumie to mi wyjdzie mniej niż za taki normalny pożar. A dobra, trzeba to szybko załatwić, żeby jak najszybciej dostać kolejne zlecenie. Już sześćset expa mamy wbite, dobra, no nie uda się tysiąc, nie ma opcji, że w piętnaście minut jeszcze czterysta expa zdobędę. Chyba żebym dostał taki wielki pożar, to wtedy jest możliwość. Jak najbardziej. Ale raczej takiego pożaru nie dostanę. Ale myślę, że osiemset expa jest w zasięgu ręki. A tak to ojujuj, no to by wpadło jakieś, myślę szczerze, że z trzydzieści tysięcy wtedy już myślę, że to byłby taki pewniaczek. W sumie za trzysta expa, czy tam trzysta pięćdziesiąt, czterysta zarobiłem piętnaście tysięcy, prawie, około. Nie, nie mogę się wysłowić, kurde znowu, ale mniejsza. No to za to powinienem dostać jakieś trzydzieści pięć, czterdzieści i wtedy mielibyśmy już czterysta sześćdziesiąt około. I wtedy byłoby nas stać na jakiś fajny samochód. Piszcie w komentarzach, co wy byście zrobili z tymi pieniędzmi. No i jeżeli chcecie serię od zera do milionera, dziewięćdziesiąt łapek w górę pod tym filmem. Jeżeli nie będzie, no to nie będzie serii od zera do milionera. Uwaga! dwadzieścia cztery tysiące tylko? Damn, dobra, nie wiem, nie mogę tak często patrzeć, bo mi się kurde zmniejszają te pieniądze ciągle. Jak tak na to patrzę, to coraz mniej za coraz więcej expo zarabiam. Mamy zlecenie w końcu, w końcu. Zostało, uwaga, dwanaście minut. I co się pali? Proszę! Okej, no to nie jest złe, ale nie jest jakieś super. Mogło być lepiej, ale nie narzekam, nie narzekam. Słuchajcie, będę sobie jechać e, jak najszybciej, tylko tak, żeby się nie rozbić tym razem.
Tym razem, bo ostatnio się to skończyło supem. Bardzo groźnie. Dobra, dobra, gazu, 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 gazu. Na szczęście nie mamy dalej konkurencji. Jak widzicie, mamy dalej dwóch. E, dwie osoby, ja i ten medyk. Medyk tam ma trzy zlecenia, czy tam dwa. E, więc ma co robić. Ja też mam co robić. Dobra, to też jest całkiem duży pożar. W sensie tu to zazwyczaj właśnie tak to wygląda, ale kurde, nie wiedziałem, że aż tak. Dobra, git, git, git. Ja się cieszę, wchodzimy i od razu zaczynamy gasić, zanim ewentualnie inni strażacy tutaj dołączą. Obstawiam, że z tego to już będę mieć osiemset expa i to tak na luzie. Może dziewięćset? Może. Zbieram na to, na tą B M K za dziewięć tysięcy jako medyk i za czternaście jako strażak. Nie wiem, dlaczego tak się różnią te ceny, bo jest to auto za dziewięć i pół, takie wielkie, klockowate, którym raczej nie zamierzam jeździć. No ale nie chcę was zanudzać, po prostu zobaczcie sobie timelapsa. Okej, słuchajcie, jestem mega w szoku, bo to jest bardzo duży pożar. Zobaczcie, mam już czterdzieści pięć w tym momencie ugaszonych pożarów. Nawet nie wiem, czy wcześniej... O, nawet on duty wleciało, więc słuchajcie, udało się. Słuchajcie, czy na pewno, czy się uda, czy mi zabraknie jakiegoś... Udało się. Mamy tysiąc expa, plus siedemdziesiąt expa stamtąd, czyli tysiąc sto expa prawie zarobiliśmy w dzisiejszym odcinku. Jestem pod wrażeniem. Szczerze, myślałem, że tu będę mieć max osiemset, no do dziewięciuset, kurczę. No ja myślałem, że więcej to się nie uda wbić. Słuchajcie, no ja myślę, że to jest wystarczająco. Chciałem osiągnąć tysiąc, mówiłem, że jest to no prawie niemożliwe, no ale nadzieja umiera ostatnia, udało się. Udało się, więc jestem bardzo zadowolony. No my widzimy się już w Fire Departmencie, zobaczymy, ile zarobię. Okej, dojechałem. Ja się bardzo cieszę. Nikt nie dołączył chyba do straży. Czterdzieści tysięcy. Wow, ja to biorę za czterdzieści trzy minuty. czterdzieści tysięcy to jest świetny wynik, oczywiście jako kryminal. Zdecydowanie więcej można zarobić, ale to nie jest kryminal, tylko strażak. I słuchajcie, jeszcze na koniec podjedziemy sobie do dealershipa, abyście mogli zobaczyć, jakie auta mogę kupić. Żebyście mogli zdecydować, może, możecie mi może coś doradzić, może Jedno auto się bardziej opłaca od drugiego. No nie wiem. Kombinujcie. Zaraz wam pokażę. Dostępne opcje mamy czterysta pięćdziesiąt sześć tysięcy, tak jak mówiłem, prawie czterysta sześćdziesiąt tysięcy. Bardzo dużo. Jakbym sprzedał ciasteczka i energetyki, to miałbym czterysta sześćdziesiąt, więc auto ewentualnie, jeżeli jakieś kosztuje czterysta sześćdziesiąt, jest w zasięgu. Zobaczmy. Oczywiście mamy do wyboru takie jakieś auta. No ale umówmy się, że nie będę wam ich pokazywać. Mogę tego sprzedać za sześćdziesiąt tysięcy. Czyli mam około pięciuset dziesięciu tysięcy. To tak, może byśmy się zaczęli odtąd bawić. Taka R osiem, taka X trójeczka. Możecie sobie zatrzymywać przy każdym aucie, żeby zobaczyć jego jakieś parametry, wygląd i tak dalej. Zobaczcie, taki. W ogóle to jest bardzo tanie, a bardzo dobre auto. Przynajmniej według mnie. Takie autko, takie, takie autko jest jeszcze w naszym stanie. Tutaj też jesteśmy jeszcze w zakresie. Tu też, tutaj też, tutaj też jesteśmy jeszcze w zakresie. Tutaj nawet też. No a tutaj nam troszeczkę brakuje, nie żeby coś... Ej, tutaj, tutaj nie wiem, czy bym zdążył, chyba bym nie zdążył aż stu tysięcy zarobić, a niedługo się to pewnie skończy. No czekam na Nyberga, szczerze, żeby był w przecenie, żeby zdobyć go na drugim koncie. No więc te wszystkie auta, włącznie z Lamborghini, niech będzie, są do y, dyspozycji, aby je, aby kupić. O kurczę, dobra. Więc y, decyzja należy oczywiście do was. No cóż, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Polecam obejrzeć jeden z tych dwóch, a my widzimy się już w kolejnym odcinku na tym kanale. Zachęcam, abyście weszli na serwer Discord. Tam jeszcze trwa rekrutacja, tak dokładnie do dziewiątego września. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.